Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj wykonam makijaż dzienny, ten oto, który widzicie, kosmetykami Eveline, także zapraszam Was do oglądania. Ja już mam filtr pięćdziesiąt nałożony na twarz i teraz będziemy nakładać podkład. Jest to Eveline Liquid Control i ja mam kolorek zero piętnaście Light Vanilla. Jego test jest u mnie już na kanale, także postaram się Wam w opisie wkleić link. On ogólnie jest bardzo płynny i lekki, mam takie wrażenie. Będę go wklepywać gąbeczką. Jak widzicie, moje powieki są dosyć czerwone i nie mam tutaj żadnego korektora z Eveline, więc nałożę po prostu taki, który używam na co dzień i też wklepię go gąbeczką. Zanim przypudruję twarz, to nałożymy sobie na brwi maskarę od Eveline. Ja Wam ją pokazywałam w filmie, co warto kupić na promocjach w Rossmannie. Jest to bardzo uniwersalny produkt, zresztą zaraz zobaczycie. Troszkę Was zbliżyłam i teraz tak, odkręcam sobie tą maskarę. Cały nadmiar ściągam na dłoń, a tą resztką wyczesuję sobie brwi. Moje brwi niestety proszą się o regulację, ale gdzieś mi się zagubiła pęsetka, więc hmm, niestety wyglądają jak wyglądają. Jak widzicie, już jest różnica pomiędzy jedną brwią a drugą po nałożeniu samej maskary, ale teraz biorę taki ścięty pędzelek i tutaj właśnie w tym nadmiarze, co sobie ściągnęłam, maczam tą końcóweczkę i dorysowuję brwi. Dobra, no i jedna jest gotowa. Teraz robię dokładnie to samo z drugą. Zawsze z drugą brwią schodzi mi dużo dłużej, ale no cóż. I teraz znów maskarą, tu ściągam nadmiar i sobie przejeżdżam te brewki. Oczywiście nie obejdzie się od ubrudzenia, ale to nic. Myślę, że wyglądają w miarę ok, chociaż tutaj widzę jakąś delikatną lukę. Dobra, będzie. I następnie przechodzę do pudrowania twarzy i będę używać produktu Loose Powder Cashmere Matte. Ja mam w odcieniu zero jeden Transparent. Otwieramy. Jeszcze go nie używałam nigdy, więc zobaczymy. O, mamy puszek. I co? Tu trzeba... No i takim pędzelkiem nabieram puder i szczepuję nadmiar. Ale jak widzicie, ten podkład ma już wykończenie matowe, więc jakby za dużo tego pudru nie potrzebuję. I teraz czas na powieki. I z racji, że to jest makijaż dzienny, a ja zazwyczaj na co dzień po prostu nie nakładam na tą powiekę nic albo jakiś jeden jasny cień. I przeglądnęłam sobie tutaj te cienie w tych paletach i z tej weźmiemy sobie jasny cień, a tutaj taki bardziej brązowy, żeby trochę tą powiekę wykonturować. Natomiast na co dzień nie zawsze to robię, zazwyczaj po prostu ląduje jeden cień, ale No, przetestujemy sobie po prostu. Więc tak, biorę tą. Nałożymy ten jasny cień na całą powiekę. O, coś takiego. I teraz z tej drugiej palety ten cień latte. Więc za dużo tutaj kombinacji nie będzie, ale no, jest to makijaż dzienny. No prawie jest to niewidoczne, ale delikatnie ta powieka jest wykonturowana, więc jakby nabiera kształtu, a nie chcę za dużo kombinować, bo bym się źle czuła. Na makijaże wieczorowe też przyjdzie kiedyś czas na YouTubie, że takie filmy u mnie się pojawią. A tymczasem wracamy do czego? Teraz będziemy konturować sobie twarz. Mam bronzer, ale nie mam żadnego różu ani rozświetlacza, więc użyję po prostu coś, co tam mam w swoich kosmetykach. Natomiast ten bronzer przetestujemy jak najbardziej. Ja mam w odcieniu zero jeden. No i działamy. On jest w miarę delikatny, jak sobie tak maźnęłam na ręce, więc wydaje mi się, że nie powinniśmy sobie z nim zrobić krzywdy. Myślę, że jest ok. Albo go trochę za dużo nałożyłam. Ogólnie on wydaje się bardzo delikatny, bo nawet jak sobie tak maźnę na palcu, to naprawdę jest no, jaśniutki. A mimo to ja jestem blada i u mnie jest widoczny. Troszkę damy sobie tutaj na skronie, na czoło. Zmniejszymy sobie tą buziulkę <laughs> optycznie. Trochę sobie jeszcze rozetrę takim większym pędzelkiem. Teraz myślę, że jest git. Nałożę sobie jakiś tam pierwszy, lepszy, przypadkowy róż i jakiś rozświetlacz. Lubię, jak twarz troszkę się błyszczy, bo wtedy jest taki naturalny efekt, a jak jest taka tempa matowa, to ja się bardzo źle czuję, więc yy, rozświetlacz musi być. I co dalej? Mhm. Chyba nam zostały usta i tusz. Usta i tusz. No dobrze, w sumie usta i rzęsy, ale no. Od jakiegoś czasu przyzwyczaiłam się do używania zalotki. Fajnie przynajmniej te rzęski unosi. I tutaj mam tusz, o właśnie, może Wam najpierw pokażę. Coś takiego, czarno-złoty.
I on ma taką szczoteczkę. I teraz czas wytuszować rzęsy. W ogóle większość tych kosmetyków używam pierwszy raz, więc to też takie moje trochę pierwsze wrażenie. No i tak wygląda. Niewymalowane i wymalowane. Myślę, że efekt jest fajny, natomiast ja wolę jednak szczoteczki silikonowe niż te takie zwykłe, klasyczne. Ale efekt naprawdę ładny. Ok, i przyszedł czas na usta, więc na pewno nałożę tutaj pomadkę z serii Oh My Kiss. Mam tutaj kilka kolorów, ale możecie zobaczyć wszystkie kolory tej serii właśnie w filmie, co polecam kupić w Rossmannie, i zrobiłam typowo odcinek z marką Eveline, także tam pokazuję Wam też swatche wszystkich tych pomadek, a są to pomadki, które mają połączenie mm, właśnie pomadki i balsamu nawilżającego, więc no taka fajna opcja, żeby mieć te usta delikatnie, wiecie, podkreślone, ale jednocześnie nawilżone. I mam też tutaj kilka błyszczyków tej firmy. Tak się prezentują kolory. Mamy tutaj róże, ogólnie takie nudziaki i jeden przeźroczysty, co jest super opcją, bo jak macie nawet jakąś mocno matową pomadkę, a chcecie, żeby delikatnie się błyszczała, to nałożyć sobie taki bezbarwny i będzie super. To teraz co by tutaj nałożyć? Ja lubię takie pomadki bardziej różowe, ale delikatnie różowe i nie wiem, ta chyba będzie za ostra. Wolałabym coś takiego delikatnie podkreślającego moje usta. Nic szalonego. Aha, a chyba, że ta. Taki brązik. O, ta będzie chyba super. Tak wygląda. No i zapraszam Was na ten film, co warto kupić w Rossmannie. Promocje pewnie już się skończyły, zanim ten film się pojawi. Tam właśnie pokazuję wszystkie kolorki, jak wyglądają na ustach, a jest ich czternaście, więc sporo. Fajny, delikatny nudziak i tak jak mówiłam właśnie, ona ma jakby wykończenie bardziej matowe, ale nawilża. No, rewelacja. No i może na to nałożymy coś różowego, tak żeby przetestować może te, mm, te błyszczyki. Weźmy sobie numerek zero trzy Neutral Nude. Zobaczmy, jaki będzie efekt. I fajnie jeszcze dodatkowo nawilżyło, ale ogólnie te błyszczyki bardzo ładnie pachną. Takim jabłuszkiem, owocami. Uwielbiam takie zapachy. Także ja się będę już z Wami żegnać. Oto cały mój makijaż dzienny. I tak tutaj się bardziej postarałam, bo na co dzień jest to wersja <laughs> bardziej okrojona, typu podkład, tusz, brwi, coś na usta i wychodzę. Znaczy konturować też konturuję, ale to tak jest bardziej na szybko, nie bawię się tak za bardzo. I też tak jak Wam mówiłam w przypadku powiek, że albo u mnie nie ma w ogóle żadnego cienia, albo jakiś rozświetlający jeden, ewentualnie cielisty, tak jak z tej paletki, który użyłam, Też na całą powiekę, więc chciałam tutaj coś więcej nałożyć, ale nadal, żeby to pozostało w takim klimacie dziennym. Także tak to się prezentuje. Ja się będę już z Wami żegnać. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy film Wam się podobał, a my widzimy się w kolejnych. Cześć!